Hej kochani, rozpoczynam tego vloga w tak nietypowym miejscu, bo jesteśmy właśnie na koncercie w średnim świetle, bo jesteśmy na koncercie Roxy Węgiel, kochani. Tutaj jakąś panią z tyłu nagrywam. Jesteśmy na koncercie Roxy Węgiel, słuchajcie, będzie Roxy Węgiel.
No.
I rozpoczęły się wakacje, w końcu są wakacje, więc słuchajcie, jak ktoś zdał, to gratuluję, jak ktoś nie zdał, no to warunkowe i albo uda wam się poprawka. No i tyle. I tyle, słuchajcie. Wesołych wakacji, ale jeszcze nie kończymy tego vloga, bo to dopiero początek.
So pretty, but your heart I just wanna scream at the top of my lungs, shouting from the rooftop. Wszyscy
Siema, mamy poniedziałek, 27 czerwca. Jest poniedziałek i słuchajcie, ja w ogóle nastawiałam się, że te wakacje będą mega nudne i jak widzieliście, rozpoczęłam je koncertem Roxy Węgiel w piątek i myślałam, że na tym się po prostu skończy, a słuchajcie, nie, to się zmieniło, ale chyba zawsze tak jest, nie? No jak się nastawiacie, że będzie średnio, to zawsze wychodzi jakoś fajnie. I mam nadzieję, że wyjdzie fajnie, bo dzisiaj, słuchajcie, robię nową dziarę, więc mam nadzieję, że jakoś fajnie Wam to nagram. Robię nową dziarę i tak, fajnie, bardzo się cieszę. To drugie, to jutro jadę z Martą gdzieś, chyba najprawdopodobniej w środę też. 1 lipca ma urodziny w piątek Wiktoria. I co? No słuchajcie, elegancko. W przyszłym tygodniu raczej nic nie robię. Jadę w piątek z Martą na Tora do Poznania. I jeszcze w przyszłym 14 tam wyjeżdżam z Martą do Torunia na parę dni, więc mega, mega spoko. A pogoda w Toruniu ma być taka, wiecie, taka, nie taka jak dzisiaj, że kurwa 30 coś, kurczę, 30 coś stopni, ale no 20 coś ma być, więc spoko, spoko, nie za gorąco, więc idealnie. Więc spoko, dziara też powinna przeżyć. Także no, słuchajcie, widzimy się później, jak już będzie się zacznie ten cały proces. Przytnę.
Ale nie, no to ja to wytnę.
Kochani, jesteśmy, słuchajcie, po lekkiej kraksie. Trochę mi się słabo zrobi, ale jest git, słuchajcie, nie ma co, kończymy.
Wyklepało się.
Tak, wyklepało się przynajmniej tyle. No i co, lecimy dalej. Kochani, jestem już po dziarze. Tak wygląda, słuchajcie, mniej więcej, tylko tu mi się światło nie chce skupić. O, i tu mi Wera poprawiła to, więc mega.
To jest okej.
Tak?
Będzie dobrze, nie?
No.
To jest tak troszkę.
O, super.
Więc super, cieszę się. Jeszcze teraz Kuba i tak.
Jeszcze sprawdź, czy w ogóle.
Nagrasz?
Nagrywa się jeszcze.
Okej. <laughs> Hej kochani. <clears throat> Jestem z Martą i Zosią. Chcecie być na vlogu?
Nie. Ale jesteśmy.
Są. I jesteśmy u Marty na działce i jest, słuchajcie, mega. Dziewczyny zrobiły lemoniadę. Patrzcie, jakie mam paznokcie. Moje dziary się tutaj ładnie cyk goją. Ściągnęłam second skina. Elegancko. Dobra. Trzy, cztery. Zgadnijcie, kto jest dzisiaj birthday girl, urodziny, ale English. Mieszkałam 16 lat w Nowym Jorku.
A dowodzik jest? Jest.
Patrzcie, co sobie kupiła.
Maciek mi kupił.
Maciek jej kupił.
To Huggy Wuggy Jest, jest.
Jest.
To on.
Hej kochani, przyjechała do mnie Marta i będziemy dzisiaj rozjaśnić włosy, dlatego mam tłuste. I będziemy robić włosy i ja bym chciała platynkę. Ale czy z tego wyjdzie platynka? No bo żal mi tych włosów, bo tych końcówek mi żal, ale no chciałabym platynkę. Czy to wyjdzie? I będziemy robić pizzę i pierwszy raz robię taką super mega ekstra pizzę, więc pokażemy Wam tą pizzę. Patrzcie kochani, pizza wygląda mega, jest trochę kwadratowa, ale wygląda super. Kochani, włosy rozjaśnione. Nie wyglądają teraz najlepiej, wyglądają mega żółto, ale słuchajcie, są mega zniszczone i nie jakoś bardzo, bo miałam bardziej zniszczone. Ale olejuję je sobie, nałożyłam sobie olej kokosowy na nie, no sprawdzam sobie, testuję olej kokosowy, bo jeszcze nigdy nie używałam. I Wam powiem, jak, co i jak użyję sobie dzisiaj niebieskiego szamponu. Parę razy użyję i mi się wydaje, że powinno być ok. Mam jeszcze też odrost wyżej zrobiony niż zawsze. Teraz nie wygląda najlepiej, ale jak są suche, to naprawdę wyglądają dobrze. Więc tak. Tak. I zamówiłam sobie, pochwalę Wam się od razu, takie serum z Sorei Just Glow, jakieś takie. I też do rzęs. Każdy go raczej zna. No ale zamówiłam sobie i tak. Tyle. Pokażę Wam efekt włosów jutro możliwe, albo w jakiś dzień. Nie wiem. I tyle. Pa. Hej kochani, mam brudną tą.
Siema, jestem z Martą w kinie. Przyjechaliśmy na Thora i mega jest. Tak sobie leżę złożona. <laughs> Jest deluxe. Tu poleci Thor. Kochani, wróciłam, jest jakoś pierwsza w nocy. Sam film w sobie 6 na 10. Marta też tak 6 na 10. Spodziewałam się czegoś lepszego. W każdym razie nie wyglądam teraz jakoś korzystnie, bo będę myła twarz. Tak nie myję się, bo jestem zwolenniczką teorii, że częste mycie skraca życie. I chciałam wam tylko powiedzieć, bo mówiłam wam, że zamówiłam sobie ten tusz, nie? I ja nigdy nie miałam wodoodpornego, bo ja ogólnie nie używam wodoodpornych tuszy. No i wiecie, jak ja mam ogólnie dość takie oporne rzęsy, w sensie, że nic ich nie tego, nie? Nawet po zalotce to one opadają później. To patrzcie, jak wygląda moja morda w ogóle. Patrzcie, jak wyglądają teraz. Widzicie? I one są takie uniesione, nie? Widać? Wyglądam okropnie. W każdym razie jestem zadowolona z tego tuszu i bardzo się cieszę, że zamówiłam wodoodporny, bo jest lepszy. Dużo osób mówiło, że wodoodporny bardziej trzyma ten efekt zalotki, no ale ja w to nie wierzyłam, bo nie. I kupiłam i się cieszę. Warto było. Jest poniedziałek, siedzę sobie z Julką i tak. Julka sobie wcina, więc zaraz wam ją pokażę.
Nie, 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 proszę nie.
To nie, Julki nie pokażę. I Julka sobie wcina i słuchajcie, jest poniedziałek, ja w czwartek wybieram się do Torunia. Więc dobra, słuchajcie, nudny trochę vlog, ale no co. W czwartek jadę do Torunia, zaczynam nowego vloga, wrócę z Torunia, macie od razu vloga, słuchajcie. I tak rozpoczęłam właśnie wakacje. Nie, bo ja nie chcę. Tak rozpoczęłam właśnie wakacje i tutaj mamy pieczony ziemniaczek, więc tak. Żegnam się z wami serdecznie i mam nadzieję, że wy fajnie spędzacie wakacje. No i to tyle. To nie pierwszy vlog, nie ostatni. I do zobaczenia w następnym.